Dzień dobry, poproszę hot doga.
Dzień dobry, nie ma problemu. Mały, duży, średni, duży, hiper, mega, ultra, max.
Normalnego hot doga.
Bułka jasna, ciemna, włoska, paryska, francuska, afrykańska, parówka, kabanos, wędzona, chorizo, parzona, esperanzo, desperado, buongiorno, do swidania.
Panie, ja chciałem sobie tylko zamówić małego hot dożka.
Jakie sosy, wariacie?
O, a jakie są? Albo nie, nie było pytania.
Czosnek, ketchup, musztarda, majonez, curry, ogórek serowy, bekonowy, sriracha, mufasa, arrivederci, punto uno cinquecento.
Ketchup. Najzwyklejszy ketchup, panie, małego hot dożka z troszeczkę ketchupu.
Ketchup polski, włoski, pomidorowy, paprykowy, francuski, chiński. Ketchup wege czy z dodatkiem pomidorów? Może ketchup bez pomidorów na bazie wody?
Inaczej. Nie chcę tego hot doga. Zapiekaneczkę, o tą tutaj, taką bez niczego, idealną.
Pakujemy na wynos?
Poproszę.
Torebka plastikowa, papierowa, styropian, tektura, próżniowo?
Plastikowa.
Plastik cienki, gruby, plastik z odzysku, plastik eko?
Nie no, ja pie...
<laughs>